Cześć! Dzisiaj sprawdzimy sobie, ile warte są silniki w różnych kategoriach. Pierwszy silnik. Silniki oczywiście to są od odkurzaczy, to jest jakiś odkurzacz chyba przemysłowy większego rodzaju, ale za to plastikowy. Pierwszy to jest silnik z izolacją, czy też z uzwojeniem aluminiowym. Ten silnik za to ma uzwojenie miedziane, ale obudowę plastikową. I trzeci silnik. Silnik, których jest coraz mniej. Silnik, który ma miedziuchę. Zważymy sobie poszczególne silniki i sprawdzimy ich cenę, jaką weźmiemy, rozbierając je na metale. Zapraszam do oglądania filmu. Silniki ponumerowane. Jedynka aluminiowy, dwójka plastikowy miedziany, trójka metalowy miedziany. Ważymy je, tak jakbyśmy chcieli je sprzedać po złotówce. Za pierwszy weźmiemy złoty trzydzieści, bo waży prawie kilo trzysta. O. Plastikowy. Nie wiem, czy ktoś by kupił plastikowy, bo jest plastikowy, ale jest o wiele cięższy, kilo osiemset trzydzieści pięć, złoty osiemdziesiąt cztery. I kolejny kilo sto, złoty dziesięć.
Zaszła pomyłka. No, ten jest miedziany, numer jeden. Już tylko wydobycie miedzi będzie. Bierzemy się za tego plastikowego. Rozebrałem ich już dużo i wiem, że są bardzo przyjemne w rozbiórce.
No i mamy efekt mojej pracy. Sprawdzimy sobie tak. A więc pierwszy to był jednak silnik alu-, miedziany, drugi plastikowy miedziany, trzeci normalny aluminiowy. To najpierw sobie wytarujemy pojemnik. Dobrze. I tak. Damy na pierwszy silnik, który miał uzwojenie aluminiowe. siedemset pięć gramów. Dajmy to po złotówce, żeby łatwo się liczyło. siedemdziesiąt jeden groszy. Wirniczek za cztery pięćdziesiąt. To mamy już złoty osiemdziesiąt sześć. Aluminium czterdzieści pięć gramów, dajmy, nie wiem, za sześć złotych. To już mamy dwa trzynaście. I kolejne aluminium. <laughs> To jest za sześć złotych. dwa złote czterdzieści groszy.
Tyle zarobiliśmy na silniku z uzwojeniem aluminiowym. Mało. Dajmy teraz silnik plastikowy. Po złotóweczce. O, musimy, przepraszam. Mamy pierwsze sześćdziesiąt siedem groszy. Wirniczek cztery pięćdziesiąt. To już mamy dwa pięćdziesiąt osiem. I za sześć złotych aluminium mamy już dwa osiemdziesiąt dwa. I teraz najważniejsze, miedziuszka za trzydzieści pięć złotych dziewięć trzydzieści. I ten silnik z pozoru plastikowy dał nam już bardzo dużo pieniążków. I przed nami tradycyjny silnik, który jest metalowy, ale zarazem jest rzadki, bo jest z uzwojeniem aluminiowym. Złotóweczka. Mamy pierwsze siedemdziesiąt pięć groszy. Za sześć złotych aluminium mamy złoty osiem. Wirniczek cztery pięćdziesiąt, dwa trzydzieści i miedziuszka trzydzieści pięć złotych, siedem pięćdziesiąt pięć. Więc miedziane uzwojenia w silnikach od odkurzaczy jednak robią robotę. Widzicie siedem pięćdziesiąt, tamten prawie dziewięć złotych, a taki zwyczajny około dwóch złotych. No ale co zrobić, skoro najczęściej mamy teraz aluminium. Ale niech ten film będzie przypomnieniem dla przyszłych pokoleń, że kiedyś była miedź w stojanach. Być może niedługo nawet będzie w wirnikach. Pozdrawiam Was, miłego popołudnia. Cześć.